Armin Pawlak, witam serdecznie.
Witam, witam.
Niespodziewany uczestnik tutaj, potężne wyzwanie, Piotr Tyburski.
No tak, trochę ta walka wpadła z biegu, a wszyscy próbują mnie tutaj jakby usprawiedliwiać tym, że i tak się przygotowywałem do Mistrzostw Polski, ale nie oszukujmy się, zawodowstwo to jest coś innego, wiadomo, 3 razy po 3 minuty, jeszcze formuła MMA, której nie mam zielonego pojęcia, jak się obchodzić. A, no nie lada wyzwanie, no ale ja lubię wyzwania.
Słuchaj, no właśnie, wyzwania, bo twój przeciwnik w pierwszej edycji Love Island powiedział, że to była najlepsza edycja, a ty zwycięzca siódmej edycji, ósmej, przepraszam, ósmej edycji.
Ósmej. No właśnie, no to może już o czymś świadczy, nie? On nie wygrał Love Island, to ja Love Island wygrałem, więc może jutro też nie wygra hybrid MMA, a ja wygram. Zobaczymy. Wierzę w siebie.
Słuchaj, Tyburscy są na ustach wszystkich. Co mogę powiedzieć tak, okej, gdzieś przez program na pewno bardzo wiele osób cię zna, ale co chłopak z Białegostoku gdzieś ma do zaoferowania tutaj, powiedzmy, szerokiej publiczności? Z pierwszego ELO, jak dobrze kojarzę.
<laughs> Tak, dobrze. Ale pytasz do zaoferowania?
Na Brukowej chyba, tak?
Tak. A skąd wiedziałeś?
A tak, gdzieś kiedyś tam przeczytałem w prasie.
Okej. Ale co ma do zaoferowania sportowo, czy...
Tak, tak. I też sportowo to jest jedno, bo tutaj wiadomo, nie tylko o sport chodzi, tak?
No sportowo przede wszystkim dobre widowisko chcę pokazać z tej strony jako sportowiec, nawet na takiej gali chciałbym po prostu dać dobrą walkę. Nawet niezależnie od tego, czy ja mam wygrać, czy komuś.
A w ogóle konsultowałeś z trenerem Humeńczykiem
Tak, rozmawiałem z trenerem Humeńczykiem, teraz trenuję wsparcie pod okiem trenera Daniela, też konsultowałem, więc jak w K1 byli na tak, to trochę się bali tego parteru, no ale no tak jak mówiłem, lubię wyzwania, więc ja się nie boję.
wzięcie tej walki? Ty na co dzień teraz już mieszkasz w Warszawie, tak?
Tak, mieszkam w Warszawie i właśnie trenuję wsparcie. Przeprowadziłem się też trochę, no jednak Warszawa daje większe możliwości, jeśli chodzi o wszystko, a trenowanie tym bardziej, tak? Mam taki sparring partnerów, że raczej tam to są walki, a tutaj będzie sparring.
Słuchaj, Daniel Prokurat to jest trener stójki. Ty lepiej się czujesz zdecydowanie w stójce. Ten parter to jest dla ciebie duża zagadka?
Duża, duża, nie ciągnęło mnie, po prostu wolałem chyba stójkę, bo jest twardsza, jest bardziej niebezpieczna, jest bardziej widowiskowa, na pewno. Nawet jak widać walki w UFC czy One Championship, to się lepiej ogląda po prostu te stójkowe walki mimo wszystko.
Ile ty lat spędziłeś w klubie w Humanie? Na Warszawskiej chyba macie klub, tak? O ile się nie mylę, tak?
Tak, na warszawskiej. No już tak łącznie trenuję z 8 lat, z przerwami, wiadomo, COVID i życie prywatne nie zawsze pozwalało. Nie zapominajcie, że jestem amatorem, tak, a teraz będę się bił zawodowo po raz pierwszy.
A do programu Love Island, jak gdzieś jeździli po klubach po Białymstoku i <laughs> zobaczyli, że jest taki chłopak i jeszcze ma charakterystyczne imię.
<laughs> Nie, nie, to za sprawą znajomych mówili, Armin, nikt się tak nie nadaje do tego programu jak ty, zgłaszaj się. No to się zgłosiłem i Tak jakoś potknąłem się i wygrałem.
No to okej, a powiedz mi tak, bo skąd imię Armin, bo pewnie wiele osób się będzie zastanawiać, kto był pomysłodawcą tego imienia.
A no to jak zawsze opowiadam tą historię, moja mama, artystka, nazwała mnie na cześć kardynała Francji Armand von Richelieu, bo to francuskie imię, więc chciała, żebym po prostu oryginalnie się nazywał.
No to przecież to był, kurde, diabeł wcielony kardynał Richelieu.
Dobrze, że nie wiem, ale to mamy coś wspólnego, mamy coś wspólnego.
Nie, świetny polityk, nie? Świetny polityk. Nie wiem, jak tam bywało z jego sprawami duchowymi, ale jak to mówią, cel uświęca środki, więc może z tego. I była zakochana, rozumiem, w postaci kardynała Richelieu, tak?
Ta, no to tak jakby, no tak jakby może imię coś jakby zaprogramowało mnie jakoś, bo to chyba podobnie. Może też pójdę do polityki.
No właśnie, a ty powiedzmy spędziłeś powiedzmy tą młodość na treningach, czy po prostu gdzieś tam, jak to wszyscy tutaj zawsze barwnie podkreślają, ulica wypchnęła go na treningi, bo nie chciał się rozbijać na ulicy. Jak trafiłeś w ogóle do klubu kickbokserskiego?
Wiesz co, chyba zawsze mnie gdzieś to ciągnęło do takich sportów, zawsze lubiłem sobie coś udowadniać, zawsze lubiłem rywalizację. W sportach zespołowych takiemu indywidualiście jak mnie jest dosyć ciężko, więc sztuki walki są czymś w sam raz dla mnie. I tak spróbowałem i zakochałem się. Na początku chciałem po prostu trenować sobie hobbystycznie, ale mówię, kurde, tak ciężko bez celu, nie? No to sobie pomyślałem, że chcę pojechać na zawody, no i tak jakoś się zaczęła moja przygoda.
Czyli solista.
Solista zdecydowanie.
Były wcześniej jakieś propozycje, bo uczestnicy Love Island często dostają propozycje, jeśli tylko umieją machać rękami i nogami, a ty zdecydowanie tutaj jesteś zawodnikiem, który jeździł na Mistrzostwa Polski, jeździł na różnego rodzaju zawody, więc jest ten background.
Niby tak, ale wiesz co, mi się zdaje, że bo z freakowej federacji to jest moja pierwsza propozycja. Miałem jeszcze jedną tam zawodowej, ale czysto sportowej federacji. Wiesz co, mi się zdaje, że właśnie oni nie chcą za bardzo takich, wiesz, zawodników, no bo z kim mógłbym tutaj się bić oprócz Piotrka, tak, w swojej kategorii, no nie wiem, Alan Kwieciński, Kasjusz, no nic mi więcej nie przychodzi, żadne nazwiska do głowy, no bo reszta...
Brałbyś z nimi walki? Z Alanem na przykład? On jest doświadczonym kickbokserem.
Z chęcią, z chęcią, z chęcią, z chęcią, chociaż teraz...
Alanik, szykuj się po następnej walce.
Tak, jest doświadczony, mieliśmy nawet wspólnych rywali chyba, z którymi walczyliśmy, więc podobne warunki. Nie wiem, ile on teraz waży, ale jeśli byśmy się dogadali, to z wielką chęcią myślę, że byłoby dobre sportowe widowisko.
Białostoczanie strasznie przywiązani są do swojego miasta.
Tak myślisz? To wiesz co, to zależy.
Tak mi się wydaje.
Ja ogólnie lubię Białystok. Jeśli chodzi o takie mieszkanie, to jest naprawdę w porządku, wiadomo, mieszkania tańsze, korków nie ma. No ale Warszawa jednak daje trochę możliwości, nie oszukujmy się. Zależy, kto czego szuka. Jak spokoju, to zapraszam do Białegostoku, najlepsze miasto w Polsce.
To jaka dzielnica?
<laughs> Stare Bojary.
Stare Bojary, o proszę.
Chyba Stare Bojary.
To jest legendarna dzielnica w Białymstoku.
No tak, najstarsza.
Najstarsza, dokładnie. To w takim razie bardzo dziękuję, powodzenia, życzę wszystkiego dobrego, dajcie dobrą walkę i oby nikomu się nic nie stało.
Dziękuję. Damy na pewno.
Dziękuję.